Dzień dobry Państwu. Rozpoczynam degustację konserw znowu.
Chciałem się ze wszystkimi osobami, które nas oglądają, przywitać się. Proszę czytaj.
Panie Krzysztofie, od kilku miesięcy w naszej rodzinie dochodzi do kłótni w trakcie posiłku, podczas których konsumowanie są konserwy mięsne. Oglądając Pana filmy, jesteśmy pewni, że Pana znajomość kuchni i walory smakowe pozwalają zakończyć nasze rodzinne spory. Przesyłamy Panu jako ekspertowi konserwy celem degustacji i wydania werdyktu, którą konserwów powinny jeść. Nie mając zaufania co do znajomości smakowych Wojciecha ES. Bardzo mi przykro, że oddaliście mojego przyjaciela. On też ma lepsze smakowity jak ja, bo on jest kucharzem. Prosimy o dokonanie degustacji, wydanie wyroku wyłącznie przez Pana. Dobrze, ja wydam wyrok. Mamy nadzieję, że degustację zobaczymy na pańskim kanale Kononowicz Orginał bez udziału. Przykro mnie znowu tutaj czytać dalej. Czekamy na filmik na YouTubie. Pozdrawiam z okolic Gorzowa Wielkopolskiego, Robert, Grzegorz, Mikołaj, Martynia, Klaudia. Pozdrowienie dla wszystkich przesyłam.
Oraz ode mnie.
Pozdrawiamy, rozmawialiśmy z panem przez telefon dnia 12, 11 i tak dalej, i tak dalej. Filmik będzie na... Rozpoczynam degustację. Dostaję chlebek.
Proszę poczekać. To ja chciałem pokazać, jak w Bombasie się otwiera konserwy. Tam się nie pierdoli. Jakieś to małe dzieci mogą otwierać. O, tak się robi. Tak się... O! Tak właśnie powinno w Polsce się otwierać też. Jak w Bombasie.
Ja to po swojemu, proszę państwa, otwieram.
Ale
O!
pyszne.
To panie Wojciechu, może następny pan otworzysz tak samo po bombasku.
Nie.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
To... O to się nadaje, wiesz gdzie?
Dziab! <laughs> Już pan Wojciech spróbował.
Ale dobry. O.
Następny otwieraj. Czekaj, niech on, reżyserze Janie, niech on potwiera po...
O.
To panie Wojciechu, pan się nałykasz i nie będziesz pan wiedzieć, która pyszna.
Co ty wiesz?
Jeszcze jedna. O, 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 o.
Tak jak zawodowiec. Tak jak w Bombasie ktoś się pruje, to trzeba tak z nim robić też.
Teraz ja też spróbuję. O, ta z galaretką.
To jest polska żywność najlepsza na świecie. Ludzie nas kochają.
Proszę.
I z cebulką. Cebulka to witamina C. Chory nie będziesz.
Proszę.
To tak to się nie je. Ty chyba nie żołnierz, ty nigdy nie był.
Nie.
Chciałem to spróbować. O, tak się je. Chyba znów do rana będę jadł.
Ale ludzie nas kochają, uwielbiają. A mi non stop się śni
Klaudia?
żołnierki z Bombasu. Jak ja ich robię kanapeczki, bigosik, cały dzień i karmię tak o. I mówię do kochanej, mówię, proszę spróbuj, czy to dobre. O. I gryzie tak sobie? <laughs> Piesek się patrzy.
Następna kanapeczka.
O, piesek.
Masz, daj jemu.
O. Niech ludzie widzą. O zwierzynę trzeba dbać. Proszę, piesku, zjedz sobie. O. Smacznego ci życzę.
Następna. Do konsumpcji.
Piesek też musi spróbować. O, dobry. O, następna konserwa. O, a teraz o ta.
Następna kanapeczka.
Bardzo smaczna. A to teraz musisz.
To zabrać, proszę, panie Wojtku. Na raz.
Którzy ludzie nas oglądają, życzę smacznego, żeby byli zdrowi, szczęśliwi i tak się je po białostocku. Jak chłop. Ja nie chłop ze wsi. Ja w mundurze. Żołnierki mi się śnią, niech ze mną też jedzą.
Następna kanapeczka. Odstawiamy na bok. No kurczę. No akurat. Umiarkowałeś, Krzysiek.